Jest nasz nowy dom. Co za ochydna rudera. Tu są karaluchy. O nie! Jest ich cała masa. Niedobrze mi. O, mam pomysł. Gdzie jest mój tablet? Okej. Okay. Dziewczyny, spójrzcie. Myślę, że to jest to, czego potrzebujemy. Zgadzacie się? Świetnie. Najpierw posprzątajmy. Wszystkie śmieci zniknęły, te stare łóżka też. Teraz jest czyściutko. Brawo, my. Musimy jeszcze zamówić farby. Przybij piątkę. O, jest i kurier. Hura. To paczka. Witam. Proszę za mną. Tutaj, tutaj. Świetnie, dziękuję bardzo. Szybko spójrzmy, co tam jest. Zaczynajmy. Dobra. Pasuje mi co? Jak to działa? To proste. Wszystko wywiercę. Ojej, to jest takie ciężkie. Ostrożnie. Tu przewiercę, tu postukam. Jeśli postępować zgodnie z instrukcją, wszystko się uda. Trzymaj, a ja zmierzę. No proszę, dałyśmy radę. Super. oto schodki na pierwsze piętro. Dziewczyny, jesteśmy super budowniczymi. Właśnie. Tu jest coś jeszcze. Żółte pudełko dla mnie. Dla mnie zielone, niebieskie, czerwone. Wow. Całe wiadro farby. Żółta farba w sprayu. A ja mam wałek. A ja mam pędzel. ty. Bierzmy się do roboty. Trzeba pomalować to miejsce na żółto. ta buźka! Dobra, a teraz na poważnie. Ojej, ale tu jest fajnie. Wiadro w ruch. Jedna sekunda i gotowe. Rękawiczki, żeby się nie pobrudzić. A teraz trochę pracy pędzlem. O tak, ale fajnie mi to wyszło. Idziemy z tym wałkiem. To jest to, teraz wszystko jest zielone. Świetnie nam poszło dziewczyny. Dech, wydech, dech, wydech. No właśnie, muszę przecież udekorować pokoik. Co ja tu mam? Jakie śliczne kwiatki. Wezmę je wszystkie i rozrzucę po całej ścianie. O tak. Jakie to ładne. Co tam jeszcze jest? Poduszki. Nie mogę się bez nich obejść. Teraz mam miękki kącik. A tu jest pan kaczorek. Ej, nie podglądaj. Skończyłam rozgrzewkę. Co tam robi Britney? Ojej, udekorowała pokój. Mnie też by się przydało. Gdzie jest moje pudełko? Sprawdźmy. Taśma LEDowa, tego mi trzeba. Wyszedł już świetny wzorek. A z tej waty można zrobić chmury. Super, mięciutka jak chmurka. Muszę to tylko pomalować. Potrząsnę i jedziemy z tym. Gotowe. Włączamy światło. Wow, to tak jakbym trafiła do nieba. Ale odlot! Potrzebuję tylko leżaka. Hagiłagi mówi wszystkim, cześć! Czas na jakieś foteczki. Co? Udekorowała pokój? Ja też chcę! Co ja tu mam? O, zegar! Świetnie powieszę go tutaj. Chociaż nie, nie podoba mi się. A może to? To też nie. O, te usta są idealne. Okej. Okay. Teraz rzęsy. No pięknie. Mój fotel worek jest najwygodniejszy. A teraz zrelaksujmy się z moim kumplem. Zobaczmy, co jest w pudełku. Mata z roślinkami. Dekoruje nimi całą ścianę. Takie piękne. Dorzucę kwiatka. Co to jest? Muszę to nadmuchać. Ojej, to było trudne. Ale nadmuchiwane krzesło gotowe. Jest idealne na drzemkę, zwłaszcza z creeperem w dłoni. Ej, dziewczyny, przedstawmy sobie naszych pluszowych przyjaciół. To takie słodziaki. Hagiłagi, masz teraz trzech nowych kumpli. Panie żółwiu, jesteś taki słodki. Jak dobrze cię mieć. Podoba ci się pokoik, co? Wiem, co spodoba ci się jeszcze bardziej. Ten samochód. Gotowy? No to gaz do dechy i jedziemy. A teraz wracaj. Yes! Cześć ptaszku! Spójrz to, jabłko! Powiedz, jabłko! Nie chcesz? A może motyl? Powiedz, motyl! No co jest? Nie, to nie. Cześć rybko! Jak ci się podoba w torebce? Myślę, że w tym akwarium będzie ci lepiej. No i gotowe. Widzę, że już ci się podoba. Ty, no i gdzie się chowasz? O, tu jesteś. Kurczaczki, jesteście takie urocze. Po prostu was uwielbiam. Czy można być jeszcze słodszym? No idźcie się ze sobą pobawić. Kocham was tak bardzo, że nie jestem w stanie tego wyrazić słowami. Jesteście cudowne. Moje maleństwa, okej, okay, tutaj jest numer. No dzień dobry, jak tam moje zamówienie świetnie. Troszkę poczekam. O, to na pewno kurier. Dziewczyny to do mnie, proszę wejść, dzień dobry. Dziękuję. Oto i moja lodówka. Co? O tak, pasuje idealnie do mojego pokoju. Sprawdźmy, co jest w środku. Mnóstwo słodyczy, moje ulubione cukierki. Ej, są niebieskie, czyli moje. Co? No tak, dobrze, bierz. Dzięki. No to wezmę sobie ta. Uwielbiam je. A kuku! KitKat! No tak jest czerwony, trzymaj. Smacznego! Kurczę, wszystko mi zabrały. O, mam tu jeszcze skitesy. Ale fajnie. Chyba nikt nie patrzy. No to zaraz sobie... Co? Tina? No dobrze, weź je. Ale ja też chcę to zjeść. Kurczę... Co, nic tam już nie ma? O, jeden cukierek. Tylko jeden. O tak, to jest super pyszne. Ekstra. Uwielbiam kikety. Pyszka. Wszystkie cukierki prosto do buzi. Rewelka. No dobra, przynajmniej cokolwiek zjem. A tak! Wykończ ich! Wykończ ich! O nie! Bateria się rozładowała! Co robić? No właśnie! Mam przecież pudełko! Mam tu monitor i konsolę! Ekstra! Hej, Julie! Chcesz ze mną zagrać? No pewnie! No to chodź do mojego pokoju! Tu jest twój joystick! Jest mój. No to włączam. ale fajnie. My też możemy zagrać. Sorry, dziewczyny, ale mam tylko dwa joysticki. Nie to nie. O, ja też mam przecież pudełko. A w środku ekran. I matę do tańczenia. Tina, szybko zobacz, co mam. Fajne, co? Wow. Pewnie. Rozkładaj, a ja włączam monitor i lecimy. All right, all right, all right. To jest to. Come on. Powtarzaj za awatarem. Myślę, że idzie nam całkiem nieźle. Tak, grałaś już w tę grę? Wygląda na to, że dobrze się bawią. Myślisz o tym, co ja? Dziewczyny, możemy do was dołączyć? Proszę. Hmm, a może się zamienimy? Yes! Dobra. Od tak dawna chciałam potańczyć. Dajmy czadu, Julie. Kina świetnie ci idzie. Wygramy to. Skaczymy. O tak, zdecydowanie urodziłyśmy się, żeby tańczyć.